Marek i sztuka ciężkiej pracy. Marek urodził się w czasach, gdy życie nie dawało wiele, a rodzinna ciepłość była tylko odległym wspomnieniem. Po utracie rodziców w bardzo młodym wieku musiał nauczyć się samodzielności. Zamiast popadać w smutek, chłopiec postanowił, że jedyną drogą do lepszego jutra jest praca. Dla niego praca była czymś więcej niż tylko sposobem zarabiania pieniędzy. Była sensem istnienia, drogą do zdobywania szacunku i budowania własnego świata. Każdego ranka, zanim słońce zacznie rozświetlać ulice miasta, Marek wstawał, by wykonać drobne prace, które pozwalały mu zarobić choć garść pieniędzy. Z czasem zdobywał doświadczenie i umiejętności, podejmując się coraz trudniejszych zadań. Jego niezwykła determinacja oraz wiara, że człowiek może zarabiać tylko dzięki własnemu wysiłkowi, stały się mottem, które napędzało go do działania. Mimo braku tradycyjnego wsparcia rodziny, pewnego dnia los postawił przed nim szansę na zmianę życia. Na miejskim targu spotkał starszego rzemieślnika, który dostrzegł w Marku coś wyjątkowego. Człowiek ten, widząc nie tylko smutek, ale przede wszystkim niezwykłą moc pracy zawartą w spojrzeniu młodego chłopca, zaproponował mu naukę rzemiosła. W warsztacie, wśród zapachu drewna i dźwięku młotka uderzającego w kowadło, Marek chłonął każdą radę i każdą technikę, odkrywając, że praca nie tylko przynosi zarobek, ale także kształtuje charakter i otwiera drzwi do nieznanych światów. Z czasem dla Marka warsztat stał się czymś na kształt nowej rodziny. Pracownicy, którzy początkowo byli tylko kolegami, z czasem stali się bliskimi przyjaciółmi, dzielącymi pasję do rzemiosła i ciężkiego wysiłku. Wśród nich chłopiec nauczył się, że choć tradycyjna rodzina została mu odebrana, to wartość ludzkich relacji i wzajemnego wsparcia jest bezcenna. Każdy wyrzeźbiony przedmiot, każda naprawiona usterka stały się dowodem na to, że dzięki ciężkiej pracy można nie tylko zarobić na życie, ale też budować coś trwałego, co wzbogaca życie zarówno jego, jak i innych. Dzięki swojej niezłomnej wierze w to, że jedynie własny trud jest gwarantem sukcesu, Marek stał się symbolem samodzielności i determinacji. Jego historia przypomina, że nawet gdy życie stawia przed nami najtrudniejsze wyzwania, to właśnie ciężka praca i wiara w siebie potrafią stworzyć nową rodzinę. Tę opartą na wspólnych marzeniach, wzajemnym szacunku i pasji do rozwoju. Na przestrzeni lat sukces Marka inspirował młodych ludzi w całym mieście do odkrywania własnych możliwości. Jego droga była dowodem na to, że niezależnie od tego, co niesie los, to siła pracy może odmienić życie każdego, kto odważy się marzyć i działać zgodnie ze swoimi przekonaniami.
Czytelniku, może historia Marka skłoni cię do refleksji nad tym, co jest dla ciebie najważniejsze? Czy również wierzysz, że w trudnych chwilach siła odporności i ciężkiej pracy potrafi stworzyć coś pięknego, nawet gdy na początku wydaje się, że wszystko jest przeciwko tobie? Możemy dalej porozmawiać o tym, jak odkryć własną motywację lub o innych inspirujących historiach ludzi, którzy zmienili swoje życie dzięki determinacji.